Co może być ciekawego w tekście, który na samo zakończenie podaje nam informację: to koniec i bomba, a kto czytał, ten trąba. Czy taki tekst należy traktować na poważnie? Czy to w ogóle jest lektura warta naszej uwagi? Czy Ferdydurke da radę zrozumieć? Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat podróżuję po krainach literatury, kultury i języka razem z moimi uczniami. Jestem również egzaminatorem Państwowej Komisji Egzaminacyjnej. Ferdydurke jest jednym z tych tekstów, które w zasadzie albo się lubi, albo się nie lubi. Myślę, że nie spotkałem jeszcze osoby w swojej karierze nauczycielskiej, która by stwierdziła, że wobec tego tekstu jest obojętna. Zdecydowanych zwolenników Gombrowicz ma, tak samo jak zdecydowanych przeciwników. Ferdydurke jest takim tekstem, który jest tekstem pytaniem. Forma dosyć nowoczesna, forma modernistyczna może zniechęcać, ale warto spojrzeć głębiej, warto spojrzeć w to, co tak naprawdę Gombrowicz chciał nam przekazać, podając nam, co jest zasadniczą częścią tego tekstu, czyli podając nam historię Józia. Kim jest Józio? Józio to trzydziestolatek. E, oczywiście już po szkole i z pewnym doświadczeniem życiowym, ale Józio staje się bohaterem, który, można by powiedzieć, przekształca wzorzec bohatera romantycznego. Bohater romantyczny dorasta do wielkich ideałów, natomiast Józio odbywa drogę odwrotną. Zauważ, że historia Józia, który na początku informuje nas o tym, że jest już trzydziestolatkiem, nagle zaczyna toczyć się wstecz. Przybycie profesora Pimko do jego domu powoduje, że Józio zaczyna odczuwać szkolną trwogę. A ta szkolna trwoga wzmocniona jest jeszcze tym, że profesor zabiera go do szkoły. Główny bohater pokazany jest w trzech środowiskach. Sam te środowiska opisuje, ponieważ nie tylko i wyłącznie jest głównym bohaterem, ale również jest narratorem tej opowieści. Pokazuje, jak zostaje z powrotem sprowadzony do szkoły, jak ta szkoła wygląda, czego ona tak naprawdę uczy. Pokazuje, że to, co jest zasadą szkoły, w której teraz nagle się znajduje jako trzydziestolatek, to utrwalanie pewnych stałych haseł, utrwalanie pewnej wiedzy, która jest tylko i wyłącznie fasadowa, która w żaden sposób nie zmienia życia. Hasłem charakterystycznym dla tego środowiska jest pupa. I to nie jest słowo używane tylko dlatego, żeby urozmaicić tekst. Ono ma swoje znaczenie. Gombrowicz posługuje się pewnymi wytrychami w momencie, kiedy tworzy Ferdydurke. I Pupa jest jednym z tych wytrychów. Co ona oznacza? Oznacza niedojrzałość. Gdy przyjrzysz się temu fragmentowi Ferdydurke, to sporo rzeczy związanych z działaniem szkoły ma doprowadzać do upupienia. Osoba, która jest w szkole, tak naprawdę nie ma wzrastać, wręcz przeciwnie, ma stawać się coraz bardziej dziecinna. Upupienie ma doprowadzić do tego, że z osób dorosłych, z osób ukształtowanych mają znowu być dzieci. Tak na przykład jest w kontekście Józia, który przecież trafia do szkoły jako trzydziestolatek. Absurdalna sytuacja, ale on również ma się poddać pewnej machinie, która ma doprowadzić do upupienia. Upupienie jest związane z tym, że człowiek przestaje samodzielnie myśleć, że człowiek funkcjonuje w obrębie pewnych zasad, które są w niego wtłoczone bez jakiegokolwiek uzasadniania. To człowiek, który myśli stereotypowymi hasłami powielanymi od lat, może nawet od wieków. To człowiek, który pozostaje pod presją innego człowieka. I co ciekawe, pod tą presją ostatecznie dobrze się czuje, ponieważ tak jak mówi ten tekst, to największy wpływ na to, żeby człowiek pozostał tak naprawdę dzieckiem, ma matka. Im dłużej pozostaję pod opieką matki, tym bardziej jestem utrzymywany w tym, że jestem dzieckiem. Im matka ma większy wpływ na moje życie, tym bardziej moje życie nie nabiera kształtów. Szkoła, którą pokazuje Gombrowicz w Ferdydurke, to miejsce uniżania człowieka, doprowadzenia do takiego stanu, że w zasadzie z dorosłego otrzymujemy ponownie dziecko. Po co nam dziecko? Po to, że dzieckiem łatwiej sterować. Im bardziej społeczeństwo będzie obniżane w możliwościach i kompetencjach intelektualnych, tym łatwiej będzie nim sterować. Tym więcej haseł, które będą przedstawiane jako ważne, podniosłe i istotne w życiu, będzie przyjmowanych bez przemyślenia. Taką koncepcję ukazuje Gombrowicz w pierwszej części przygód Józia. Co się dzieje dalej? Kolejne środowisko, do którego trafia Józio, to środowisko młodziaków, czyli tych, którzy są związani z mieszczaństwem. Mieszczaństwem rozwijającym się, mieszczaństwem modernistycznym. To ci, którzy uważają, że nowoczesność jest sygnałem ich życia. To ci, którzy wiedzą, że są przedstawicielami przyszłości, a nie tam jakiejś zapyziałej tradycji. I znowu Józio staje się osobą, która Próbuje sprawdzić, na ile ta rzeczywistość, ta rzeczywistość w domu młodziaków jest prawdą, a na ile jest fasadą. Rzecz, która wytrychem okazuje się w tej części, to łydka. Łydka może symbolizować wiele rzeczy. Jest symbolem nowoczesności. Jakiej nowoczesności? Nowoczesności związanej z dbaniem o kondycję fizyczną. Nowoczesności związanej z pewnym wyzwoleniem seksualnym. Nowoczesności związanej z innym myśleniem, nietradycyjnym, nieklasycznym. I skąd ta łydka? Ano stąd, że gdybyśmy spojrzeli na rozwój na przykład stroju w tamtym czasie, to ewidentnie widzimy, że kobiece spódnice i suknie zaczynają się skracać, więc odsłonięcie łydki staje się oznakiem nowoczesności. Gombrowicz patrzy na tę nowoczesność z przymrużeniem oka. Wprowadzając Józia w kontekst rodziny młodziaków, próbuje pokazać, jak bardzo nowoczesność jest tylko i wyłącznie fasadowa. Rodzice Zuty próbują być nowocześni, mówią o tym. Natomiast tak naprawdę nie potrafią pozbyć się swoich zachowań wcześniejszych. Życie Zuty i życie jej rodziców nie jest tak naprawdę nowoczesne. Ona chce uchodzić za nowoczesną. Ona próbuje otaczać się różnymi osobami, wdawać się w flirty. Natomiast rodzice tylko i wyłącznie zewnętrznie próbują pokazywać, że ten świat nowoczesny jest dla nich dobry. Przekroczenie granic nowoczesności, na przykład przez Józia, który dziwne rzeczy zaczyna robić przy stole, jest trudny do zniesienia. A sytuacja stworzenia potajemnej schadzki w pokoju córki powoduje, że nagle w ojcu wyrasta coś, co byśmy mogli nazwać powrotem do tradycji. Nie liczy się z tym, że przecież to takie nowoczesne spotkanie miłosne ze starszym mężczyzną, co w tym złego? Nowoczesny świat przecież tak może funkcjonować. Nie, okazuje się, że ta struktura nowoczesności wtedy, kiedy jest poddawana różnym testom, chwieje się, a wręcz rozpada. Ostatnie środowisko, do którego trafia Józio, to środowisko ziemiańskie. I tutaj próbuje pokazać Gombrowicz, że tradycja mająca zbudować wielkość dawnej szlachty, późniejszego ziemiaństwa i arystokracji, jest tylko i wyłącznie pewnym obrazem, zewnętrzną strukturą, a tak naprawdę nie jest działaniem człowieka wypływającym z wnętrza. Słowem wytrychem, który tutaj się pojawia, to gęba. Gęba ma wskazywać na taką cechę, którą byśmy nazwali prostactwem. Na czym polega to prostactwo arystokracji, prostactwo ziemiaństwa? Otóż działają Mieszkańcy dworku w taki sposób, że zewnętrznie możliwe, że starają się być kimś z wyższych sfer, ale tylko i wyłącznie grają takie osoby. Tylko i wyłącznie wchodzą w pewien schemat, w pewne ramy, które decydują o tym, że można o nich powiedzieć, że są arystokratami, albo że nie można takich nazwać. Bardzo wyraźną sytuacją jest chociażby przybycie Józia do dworu. To, co następuje po jego wejściu, to bardzo klasyczne przywitanie i bardzo klasyczny początek związany z wizytą. Rozmowa. O czym? O zdrowiu, a bardziej byśmy mogli powiedzieć o chorobach. Co jeszcze tam się pojawia? No pojawia się ten klasycznie arystokratyczny sposób wypowiadania się, więc mamy język francuski, który uzupełnia język polski. Zachowania, które tam widzimy, zachowania chociażby wuja Kocia, nie są arystokratyczne, ponieważ to tylko fasada. Wuj jest zmęczony, ma bardzo wykończone swoje zachowania. Jest przedstawiany jak ogier szlachetnej krwi, ale to tylko i wyłącznie w tym momencie przecież zwierzę, a nie człowiek. Gombrowicz pokazuje, że w tej przestrzeni, która próbuje być na tle całej Polski przestrzenią jakichś wartości wyższych, w tej przestrzeni warstwy arystokratycznej, nie ma tak naprawdę czegoś, co można by podziwiać. Że to tylko i wyłącznie zachowania zewnętrzne, tylko i wyłącznie coś, czego można się nauczyć, a władza, którą ci ludzie sprawują, to władza silnej ręki, bo w gębę można dać służącemu. Więc to prostactwo wypływa z gestów. Możemy sobie mówić po francusku, możemy rozmawiać na arystokratyczne tematy związane ze zdrowiem, możemy się nosić na, na wzór arystokratów, ale zdradzać nas będzie nasze działanie. Więc to, że arystokracja daje w gębę swoim poddanym, swojej służbie, pokazuje, na jakim poziomie znajdują się oni sami, jako ci, którzy mają wyznaczać wyższy poziom. Prostactwo zatem nie jest związane z ludem, który otacza dwór arystokratyczny. Prostactwo dotyka samych arystokratów. Co próbuje Gombrowicz pokazać Ferdydurke? Co próbuje uzmysłowić odbiorcy? Bycie dorosłym, któremu trzeba wytrzeć pupę jak dziecku. Bycie nowoczesnym tylko i wyłącznie zewnętrznie. Czy też bycie arystokratą na zasadzie spełniania bardzo konkretnych, ale mało istotnych praktyk. To wchodzenie w jakąś formę. I Gombrowicz Ferdydurke Chce przestrzec przed formą. W ogóle widzi w życiu i swoim, i innych ludzi zagrożenie formą. Forma jest zasadniczym elementem, z którym próbuje Gombrowicz walczyć, pokazując swojego bohatera, na przykład Ferdydurke. Pokazuje, że forma ogarnia wszystko i Ferdydurke właśnie do tego zdąża. Formalne jest nauczanie, formalne są zachowania modernistyczne, formalne jest zachowanie arystokratyczne. Wszystko jest formą. Można tę formę przyjąć, albo można tej formy nie przyjmować, można ją negować. A co zrobić, kiedy się chce wyzwolić z tej formy? Gombrowicz ma niestety bardzo smutną refleksję w tym temacie. Forma jest elementem stałym. Nie da rady się od niej uwolnić. Jeżeli nie akceptuję jednej formy, jeżeli względem jednej formy zaczynam się buntować, to wchodzę w inną formę, formę buntownika. Zatem cokolwiek zrobię, zawsze jestem uzależniony od formy. Będzie mnie otaczać, będzie wokół mnie jak jakiś mur. Nie da rady go rozbić. Gombrowicz widzi, że funkcjonowanie w społeczeństwie to funkcjonowanie w obrębie form, że jesteśmy sformalizowani aż do przesady, że pewne rzeczy wypada robić, pewnych rzeczy nie wypada robić. I wtedy, kiedy robimy kompletnie inaczej, to otrzymujemy łatkę buntownika. Ale ta łatka też polega na tym, że tworzymy pewną formę. Od formy nie ma ucieczki. Tak patrzy na tę rzeczywistość Gombrowicz. Zatem możemy się pytać, zastanawiać, czy rzeczywiście czytanie tekstu, który uświadamia nam, że całe życie możemy podlegać jakiemuś sformalizowaniu, jest błędem? Czy prześledzenie historii Józia, który w sposób bardzo karykaturalny przedstawia nam życie w różnych środowiskach i sformalizowanie różnych sytuacji ma powodować, że nic z tego tekstu nie wyciągamy? Pytanie, czy ty, dochodząc do ostatnich słów Ferdydurke, czujesz się jak trąba? Czy przypadkiem nie wyłapujesz form, które dla ciebie stanowią zagrożenie? Mam nadzieję, że temat Ferdydurke przestał dla ciebie być taki tajemniczy i tekst Gombrowicza zaczyna być bardziej rozumiany przez ciebie. Więcej informacji nie tylko o Ferdydurke, ale też o innych lekturach i o epokach literackich znajdziesz w kursie przygotowującym do matury. Link poniżej. I pamiętaj, w każdy poniedziałek i czwartek o dziesiątej kolejny materiał na tym kanale. Po to, żeby twoja matura była na maksa. To co? Widzimy się?